O, w końcu wróciłem ze szkoły. Tylko muszę jeszcze zrobić zadanie z matematyki. 2 dodać 2 równa się 8.
Hej, Łafar!
O, cześć Ajco, widzę, że wróciłaś ze szkoły.
A co, nie zauważyłeś?
A fajnie było? Podobało ci się?
Było kwakwastycznie, ale jestem mega zmęczona, więc pójdę się już położyć.
3 dodać 5 równa się 10.
Łafar, poczytaj mi książkę.
Już idę. A jaką chcesz książkę?
Tą z górnej półki, moją ulubioną, drużyna spod jasnej piłki tenisowej.
Okej, już biorę. Za górami, za lasami, lasami. Drużyna spod jasnej piłki tenisowej lubiła uczęszczać na zajęcia z kreatywności.
Fajnie grasz, sam to utworzyłeś?
Tak, pracowałem nad tym całą noc.
No, fajna gitara.
Chcesz zobaczyć?
Mogę zobaczyć? Proszę bardzo. O Boże.
Hej wszystkim.
O, cześć Michał.
Hej, ale fajna gitara. Otwórzcie to okno, ciemno tu jest bardzo.
No, ty
Otwórz okno.
musicie to zobaczyć.
O nie! Nie! Świat się wali! To już koniec. Musimy uciekać z tej planety.
Możemy użyć naszej maszyny, którą budowaliśmy od tak dawna.
Trzymaj gitarę. Michał, pomóż mi. Mamy czas tylko na 4 próby. Próbuj pierwszą.
Dobra, teraz druga.
Nie udana! Próbujemy drugą.
Musi nam się udać.
Musi.
Dawaj.
Musimy uciec z tej planety.
Meteoryty lecą.
Musimy szybko.
Trzecia próba.
Wszystko się wali.
Prawie.
Prawie.
Ostatnia próba.
Ostatnia próba, bo pęknie coś zaraz.
Udało się, lecimy. Ale kosmos jest wielki.
No.
Ziemia się wali z tyłu.
O nie!
Chciałem być w kosmosie.
Dobra, musimy przyspieszyć, żeby nas nie wybuchło.
Tak.
Jakaś planeta.
Dobra, lądujemy!
Gdzie my jesteśmy? Co za dziwna planeta?
Różowe słońce? Kaczki na drzewach?
Bardzo dziwnie. Może nie wychodźmy na razie.
Może być niebezpiecznie.
Pak, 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 pak.
Kwa, kwa.
To mieszkańcy tej planety.
Pak, pak, pak.
Kwa, kwa, kwa.
Nic nie rozumiem, podaj mi słownik.
Pak.
Kwa.
Dobra, teraz wszystko rozumiemy.
Kwa, cześć! Co wy tutaj kwa robicie?
Dokładnie kwa.
Musieliśmy uciekać z Ziemi, ponieważ zaczęła się destabilizować.
Kwa, ale Ziemia zdestabilizowała się 300 lat temu, kwa. Teraz już jest bardziej ekologiczna, ludzie sobie dobrze poradzili z tą katastrofą, kwa.
Ale jak to? Za czasu nie inaczej?
Tak? Tak, kwa, my już tutaj kwa rozmawiamy z 7 kwa dni.
Super.
Czyli możemy wracać na planetę.
Dokładnie, kwa.
Ale tutaj macie kaczki kwa, bo inaczej tutaj nie możecie chodzić i przebywać kwa.
Dokładnie.
No to my byśmy wracali, ale niestety nasza maszyna, która nas wysyła w kosmos, zepsuła się przy uderzeniu, przy lądowaniu.
Kwa,
Potrzebujemy części.
możemy wam jakoś pomóc, tylko musicie nam dać listę części, kwa.
Masz listę części? O, proszę.
To jest skarpetka.
Proszę bardzo.
Ach, jak świetnie.
Pokaż, kwa. Mamy te kwa środki?
Tak. Mamy wszystko kwa.
Tak, dokładnie, kwa.
Dobra.
Później przyjdziemy.
Dobra.
Kwa, kwa.
Może pozwiedzajmy tę planetę w tym czasie.
Dobra, przejdźmy się tam. Ale dziwna planeta, nawet góry są tutaj w kształcie kaczki.
Oczywiście,
Wszystko.
Wszystko.
kaczki latają.
Chodźmy jeszcze tam.
Drzewa.
Słuchaj.
Tak, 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 tak. Mamy tutaj kwa wszystkie rzeczy z waszej kwalisty.
Kwa, kwa. Mamy wasze części.
Dobrze, dziękujemy.
O, super, dziękujemy.
Kwa, macie kwa.
Dziękujemy.
Dobra, to dzięki.
Dobra, to my...
Ale to kwa, my pomożemy jeszcze kwa.
Tak, dokładnie, kwa. A tak w ogóle trzeba nam zapłacić, kwa.
Jak to? A czym się u was płaci?
No nie ma nic za darmo, kwa. Płaci się u nas mottem, który on właśnie wymyślił.
Myśli motto?
Jakie jest motto?
Kwa, masz za uchem.
To nasze motto na 3-4 będziemy.
Mhm.
Będziemy mówić kwa. Kreatywność super rzecz, życie jest the best. Kwa, okej?
Dobra.
Okej.
3, 4.
3, 4.
Kreatywność super jest, życie jest the best.
Super rzecz, życie jest the best. Pa!
Dobrze.
Teraz możemy już iść?
Kwa, możecie.
Dobra, dziękujemy.
Dzięki.
Pa, pa, kwa.
Musimy jeszcze naprawić naszą maszynę.
Wysoko. Dawaj. Oj, nie udało się. Musimy jeszcze raz.
Serio, nie mamy tylko 3 próby.
Tak, tam coś pękło.
Spróbuj skierować w dół.
Nie, nie udało się. Musimy jeszcze raz, szybko.
Trzecia próba.
Dobrze. Ale za mało to.
Została nam ostatnia.
Musimy szybko to zrobić.
Mocno naciągnij.
Zaciągaj mocno.
I w dół.
Udało się!
Udało się, lecimy.
No to wracamy na ziemię.
No, patrz, jaka ładna.
A jeśli nas te kaczki oszukały? A jeśli nas te kaczki oszukały?
Ładna, ładna. I co, że ziemia się nie naprawiła jednak?
Może? Nie wiem.
To jest nasza ostatnia szansa.
Dobra, tam jest ziemia.
Dobra, lądujemy!
Lądujemy.
O jacie, która to już jest godzina? Chyba muszę obudzić Ajzos do szkoły. Halo, Ajzos, halo, pobudka, wstawaj.
Łafar, dlaczego masz kolorowe włosy?
Nie.